To jest Menioxx, a to jestem ja. Zadaniem Menioxxa jest obserwowanie losowych graczy w celu znalezienia mnie pod przykrywką. Za to moim zadaniem jest wytrwać jak najdłużej, nie zostając znalezionym. Komu się to uda? Oglądaj film do samego końca, aby się przekonać.
O, witaj Jakubie. Ja lecę ogólnie na Meksyk i z Meksyku lecę do wody. To jest taka miejscówka, stary.
No, Me Me Meksyk jest potężny.
Tylko jak nie ma spoconych Maciusiów lat dziewięć.
Dobra, szybki, szybki test, weryfikacja. Menioxx, ile to jest co najmniej dwa?
Dwa.
Słuchaj, zgadłeś test. Jakby Perdzi go nie, nie, nie przeszedł.
To będzie brzmiało realistic. Okej. Ziomek ma plecak z lamą w ogóle, czyli taki basic. Bo on chyba był z darmo, nie?
Jaki?
Ten plecak, y, taki la lama z tego sezonu.
Ale który zlamał?
Taka lama, że ma różne edycje. Jakaś srebrna i srebrna.
A, że to taka pra Price Lama, czy jakoś tak?
O, nie wiem, robisz zadania i, i masz kolory tej lamy na plecach.
A jaki kolor? Jaki kolor?
Szary. Srebrny, sorry. Srebrny.
A to jakiś bambik.
O, tu jakiś anime, anime? Nie wiem, rys przerysowany. O, tu ktoś kogoś zabił. Ej, jest taki plecak, że jest taki pies w, w kombinezonie?
To jest chyba stary plecak.
Czy ja wiem? Nie, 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 to jest taki... To nie, to nie jest taki stary pies, tylko to jest taki totalnie nowy, nigdy takiego nie widziałem.
A, to może być pies e, Lewisa Hamiltona. Taki w okularach, bulldog.
No, może być. Bulldog, ale bez okularów chyba.
A, to styl chyba.
Nie wiem, na to nie zwróciłem uwagi, bo już skipnąłem. Ale giga fajny. O, tutaj pojedynek. O kurde! O kurde! Ale potężny! Ty, ja mam chyba lepszego powa niż ty.
No, ja, ja też mam mocno. Jest u mnie mocno.
O, pompę wyrwał ktoś. O, one v one. No i koniec. Problem jest taki, że ja nie wiem, czy ty masz karnet w tym sezonie.
Panie.
Chyba masz. Kurde.
To jest podstawowa wiedza, której nie posiadasz.
No.
A mogłaby ci się bardzo przydać w tym challenge'u.
W tym momencie nawet, wiesz? No.
Ty, wiesz co, odruchowo bardzo chcę popatrzeć na przykład w kamerę, coś przekazać widzom, ale przez to, że zmieniłem kamerę z lewej strony na prawą monitora, to nie wiem, to odwracam się na lewo, by popatrzeć na widzów, patrzę na drugi monitor.
<laughs> Ale patrzysz na ścianę.
Tutaj jest też widzowie, cześć.
Uuu. Tutaj jakaś price lama, tylko że już platynowa.
Chyba nie ma platynowej lamy.
No niebieska, no niebieska, nie wiem, rare, rare, o, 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 lepiej dobrze.
Rare?
No bo mi się to rangami tak ten.
A, czekaj, niebieska, ale jasno niebieska czy ciemno niebieska?
Jasno niebieska, jasno niebieska, bo albo ci, egzotyczna nawet.
Czyli egzotyczna, to jest ta jedna, to jest ta prawie że najwyższa.
Dobra, ile gość ma fragów?
No. Cztery.
S e, dobra, ej, to jakiś spoceniec musi być mega.
No, może być, nie wiem. Ma Digla, fajne, fa, nie wiem, fajne ma strasznie, ma Hop Rifta, e, Grappler, potki.
Dobra, ej, to jakiś mega spoceniec. Czemu nam takich graczy dobiera do gry?
A ja nie wiem, ja pytasz? O, tutaj jakaś pumcia.
Puma.
Też jakaś, jakaś spocona. Cztery fragi, no spocona, no nie wiem, cztery fragi na solo, idzie na kucaku.
Dobra, gdzie, gdzie oni są?
E, na Salty jedna, a jedna, a jedna na łazie. Jesteś w miarę blisko jakiejś jednej z tych osób?
Może mi to pomóc. Bardzo możliwe, lecz na to pytanie nie chcę odpowiedzieć e, w sposób kierujący cię, ale jest możliwość, że mnie tam nie ma, chociaż jest e, bardzo duża możliwość, że jestem obok nich. Jednak tego się nie dowiesz, bo jednak mnie tam nie ma. Ale może jestem.
Mhm.
Myślę, że moja podpowiedź ci pomogła.
Jak masz Price Lamę na plecach i masz Digla w ręku, no to tak.
<laughs> Tak, mam, mam Price Lamę.
No, wtedy by pomogło. No tak, no. <gasps> Nie, dobra, mam cię, mam cię!
Niemożliwe, nie masz mnie, to jest niemożliwe.
<laughs> Muszę to sprawdzić. Ty, nie no, to wziąłem ten babik.
Muszę to sprawdzić.
Mamik zabił chopa. Pumcie to spoconą. Czekaj, dobra.
Opowiadaj nam, Menioxie, jak ci dużo brakuje do Unreala.
sześćdziesiąt procent chyba. Jakoś. No sześćdziesiąt coś, ale to jest taka tragedia. Ja nie, nie mogę grać solo totalnie. I jak mam grać z kimś, to musi być to mój duo partner normalnie, nie? Bo inaczej nie ma opcji. No, kurde, nie wiem, to są takie spocone Maciusie. Jakbyś zagrał na czempionie, to byś się...
Dokładnie. No słuchaj, jak, tym, jak tu już gość początek gierki ma cztery fragi, Price Lamę, drugi też cztery fragi i lecą na miejscówki typu Aza, y, Salty, no to to są spoceńce.
No niby tak. Niby. Kurde, taka duża strefa ten. A dwadzieścia sześć gości. Dobra. Tu, o, to jest krzaczek.
Ejaj. Dobra, ej, bo to ja jestem tutaj. I on, i on nie wie, on, on naprawdę znalazł mnie w prawie pierwszą minutę gry i nie podejrzewa, że to ja, bo jestem zbyt spocony. Ten Deagle jest turbo O P. Myślę, że cztery fragi na, na razie starczą i po prostu go pobejtuję. O, Menioxie, kogo ty tam masz? Kogo, ko-, o kim możesz mi tutaj powiedzieć? Co widzisz, mój drogi?
Widzę pilota samolotu.
Czy masz już jakieś takie większe podejrzenia, którymi chciałbyś się podzielić?
Widziałem chwilę temu chyba dwa skiny jakieś, z którymi miałem podejrzenia, ale na razie tak średnio. Muszę zwracać uwagę na każdy szczegół, tak szczerze. O Boże.
O, to nie działa.
Tego skina nie masz, bo nie grałeś. Tego też nie masz, bo nie kupowałeś z pakietu. Czekaj, czekaj, teraz taki, którego ja mam.
Jakiego pakietu?
W czarnej bluzie, yy, bez oczu i zamiast oczu ma takie płomienie wystające, które robią mu rogi, nie? Taki...
Chłopie, przecież ja, ja cię nieraz cosplayowałem tym skinem.
Nie miałeś tego skina.
Oczywiście, że miałem. To jest taki czarny gościu w albo niebieskiej bluzie, albo w pomarańczowej bluzie.
Nie tego. Albo pomarańczowe, no.
Oczywiście, że go mam. Przecież kupiłem go dzień po tym, jak ty to kupiłeś i cię cosplayowałem zawsze.
A to był limon. To był limon prędzej.
Jak uważasz, to, to ty musisz mnie znaleźć, ja cię nie muszę nakierowywać.
<laughs> Ja cię znajdę, ja cię znajdę. Dobra, w którym top mam cię os- obstawić, z góry mi powiedz.
Widzisz mnie? Mój drogi kolego, do top dziesięć muszę ja przetrwać. Już wtedy mogę się wyłożyć tyle, ile chcę. Ty musisz obserwować osoby w top dziesięć i na sto procent obstawić, kim jestem w top pięć. Jeżeli, jeżeli będzie ci iść tragicznie tak jak teraz, y, to wiesz, to mogę, mogę ci zmniejszyć ten limit do top trzy i w ogóle.
Dobra, ty nick dałeś. Nie, nie, spokojnie. Powiedz mi, czy masz jakieś fragi? Jak chcesz, oczywiście.
Jakieś fragi mam. Jeżeli wiesz, ile to jest co najmniej dwa,
O. A wiem, wiem. Dobra, czyli mogę wykluczać.
to masz odpowiedź.
Dobra, nie wiem. Poczekam sobie chwilę i zaraz ci zadam pytanie pewno. Jeżeli będziesz chciał oczywiście na nie odpowiedzieć, nie? Ale tak.
Może będę chciał na nie odpowiedzieć, wiesz, to jest dobra wola nieba.
Oj, komuś idealnie grappler strzelił. I...
O, to nie ja, dobrze wiedzieć, och.
Kurde, muszę znaleźć tego skina.
Dobra, to jest w ogóle Turbo P, moi drodzy widzowie. Grałem z Perdzim sobie o pierwszej w nocy i ta broń jest Turbo O P. To by było Turbo dwieście I Q, gdybyś teraz na przykład napisał do Perdziego i się zapytał: ej, jaką broń wczoraj ja używałem na rankedach?
To by było tak, ale będę jakby... No, tak. Kurde, nie wiem, czy ty masz Harley Quinn, nie wiem, czy masz, ale możesz mieć albo nie.
Zależy jaką, tak ci powiem.
No to, co ja na pewno nie masz. Dobra, top trzynaście jest, a ja ciebie dalej nie mam. W ogóle, w sensie zgubiłem skina.
No nie masz, mój drogi.
Mm.
No zgubiłeś.
No, totalnie.
Top dziesięć mogę ci dać malutką podpowiedź.
Się tak spytam, czy ty masz skina z jakiejś serii, poza jakby, która nie jest rzadkością na przykład broni? Czy coś?
A, czyli Custom Rarity. Czy, te, czy teraz mam obecnie na sobie?
No, tak.
Nie wiem, czy cię chcę ci odpowiadać na to pytanie.
Okej, nie musisz, to jest tylko twoja wola.
Nie.
Okej, wykluczam od razu Spidermana, który ma pięć fragów. To może tak, jeszcze jedno pytanie. Jesteś tak, nie wiem, w środku strefy czy gdzie?
To jest pytanie, które za, za bardzo mnie ujawni, gdybym odpowiedział tak.
Okej, okej. Ale masz intensywną rozgrywkę?
Więc wolę nie.
Masz intensywną rozgrywkę czy nie?
Skup się może na szukaniu ludzi, a nie dopytujesz.
Jesteś bambikiem. Mi się wydaje, że możesz być bambikiem. Tak po prostu, mi się wydaje, że jesteś po prostu defaultem, wiesz?
Przepraszam bardzo, a ty za nie, nie za dużo pytasz?
Nie, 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 spokojnie. Y, Wiesz co, kiedy powiedział Spider-Man, Bambik zaczął tańczyć i potem pokazał koronkę. Więc tak na chwilę obecną obstawiam, bo tak, to na pewno ty.
To na pewno ja.
Miał dwa fragi. Mówisz, że jakieś tam fragi masz, więc albo za bardzo się nie chwaliłeś, albo masz za dużo tych fragów.
Myślę, że mogę mieć za dużo tych fragów.
Ale za dużo jak na siebie masz na myśli, czy za dużo ogólnie?
Szukaj ludzi, a nie się dopytuj.
Szukam ludzi! <laughs> Szukam, szukam.
O, top dziesięć, już mogę się na spokojnie wyłożyć.
No.
Czystym sumieniem. Ale tego nie zrobię, lecę po wina.
Ja muszę... Lecisz po wina. Ta parasolka jest z siódmego sezonu.
Mój drogi.
Czy ty grałeś w siódmym sezonie? Nie, chyba nie. Eee, dobra.
Mój drogi, top dziesięć, już chyba dawno. Ale dam ci podpowiedź. Podpowiedź jest taka, że nie jestem y, skinem ze starter packa. Tym, o którym mówiłeś.
Okej. To mi dużo mówi. Dobra.
A, ale mam go.
Ja to tak myślałem. Masz go serio?
Mam go. Mam go.
To mi się wydawało, że Limon miał.
Hi, historia o tym, że go kupiłem, jest w stu procentach prawdziwa.
<laughs> A no coś było, bo ja nie wiedziałem, czy to Limon, czy ty.
To nie był limon, to ja.
Nie wiem.
Myślę, że moje podpowiedzi są bardzo warte uwagi.
Dobra. Co? Hmm.
To...
Czekaj, jaki to, jaki to ostatnio miałeś level?
Jak ty chcesz po levelu mnie sprawdzić?
Wiesz co, to by było mądre, tylko bym musiał znać twój level i wtedy bym mógł też wykluczyć pewną rzecz. Dobra, nie jesteś Harley, wypieprzam tą Harley.
Top dziewięć, Menioxie.
Bo po co byś miał mieć... Albo żyjesz, albo nie żyjesz, ale czy miałeś albo masz, nie wiem, oburęczny kilof, czy coś?
Gniecie cię coś chyba.
<laughs> Okej, a masz jakąś broń?
No jeszcze, jeszcze mnie zapytaj, jakim ja skinem jestem, wiesz?
A masz...
Na pewno ci odpowiem.
No a jaki jest? Jaki, jaki, kolor, jaki kolory ma twój skin losowy? <laughs> Nie, a tak poważnie.
Nie.
Masz chociaż jeden item w E Q, który może mieć większą, większą rzadkość wraz z epickim?
Oczywiście, że mam.
Albo to. Okej, okay, możesz być żołnierzykiem, możesz być bambikiem, możesz być tą typiarą z egzotyczną lamą.
O, to ona nadal... A no tak, spoceniec. Wspomniałem, że tacy ludzie istnieją w tej grze. Dam ci, Menioxie, podpowiedź, jako że widzę, że sobie nie radzisz. Na sto procent mnie obserwowałeś. Nie raz. Nic ci to pewnie nie da.
Ale mówiłem o tobie? W takim razie?
Nie powiem ci.
Dobra, dwa.
Top sześć!
Okej. Albo jesteś bambikiem, albo jesteś żołnierzykiem. Żołnierzyk ma siedem fragów, nie wiem, czy ty byś się tak pocił.
Słuchaj, a może nie żyję? Może już umarłem? Brałeś to pod uwagę?
Może nie żyjesz. Biorę to pod uwagę. Bo była jeszcze taka e, snowboardzistka i żyła. I też mogłeś to być ty, ale snowboardzistka widziałeś.
No żyła, żyła, widziałem.
Fajnie. A ja nie widziałem, jak go widziałeś.
Top pięć!
To pięć. No przesrane trochę.
Trochę bardzo.
A, żołnierzyk, lama, Bambik żyje, lama żyje. Jesteś jednym z tych trzech, albo ewentualnie może być snowboardzistką, która była wcześniej. Więc obstawiam cztery skiny aktualnie.
A to, <laughs> sorry, jest top pięć, a ty obstawiasz...
I wiem, że jest to pięć, wiem, że jest to pięć, ale czekaj, daj mi chwilę. Okej. Nie wykluczam lamy, lama zwiększam procent tej egzotycznej lamy.
Bo co, bo jest taka dobra?
Tak, bo nie trafia z igla zwłaszcza.
Chłopie, top trzy, a ty nadal nie obstawiłeś nikogo.
Żołnierzyk.
To jest twój ostateczny pik?
Albo <laughs> Bambik.
Nie, żołnierzyk.
Nie? Tak? Dobra, niech będzie żołnierzyk, ale, ale pewnie będziesz Bambikiem.
Tak.
No dobra.
Ostatecznie?
Ostatecznie żołnierzyk.
Ostatecznie obstawione.
Ostatecznie. Jesteś Bambikiem, nie?
Gdy obstawiałeś w top pięć, to ja żyłem.
Żyłeś.
Czyli wyklucza ci to snowboardzistkę.
Nie wiem, czy byś miał egzotyczną lamę na plecach. Dwóch.
W ogóle mi nie opisałeś skina, który, które widzisz. Kto ma tą egzotyczną lamę, bo ja nadal nie wiem.
Taka, teraz jest krzakiem i ma sukienkę białą. To jest taka dziewczyna, która ma rogi czarne, nakładkę i jest yy, siwa. I jest takim sobie egirlem. I tańczy greedy. I tańczy greedy.
Przypomnij, ile ma fragów?
Pięć. Ja chyba dobrze obstawiam. No, albo zabiłeś, albo zostałeś zabity, więc sądzę, że zabiłeś, no.
Tak?
Jednak sądzę, że zabiłeś, wiesz? Ogólnie.
Jednak sądzisz, że zabiłem. A kto umarł?
A czy jakiś randomowy typ by se zataczył greedy na środku mapy?
<laughs> Chłopie, ile ci osób tańczyło już greedy? Jesteś pewien, że obstawiłeś Bambika?
Mm, obstawiłem to, tego Egirla. Mówiłem wcześniej ostatecznie.
Nie, obstawiłeś Bambika chyba.
Mówiłem ostat... Nie mówiłem ostat...
A.
Mówiłem ostatecznie tego Egirla, nie, lamę mówiłem. Przecież jak to byś nie był ty.
No cóż, byłeś w błędzie. Trzeba było zostać przy Bambiku.
Byłem, byłem blisko i tak, nie? Bo jakby...
Nie, nie byłeś. Nie.
Byłem blisko, bo jeden albo drugi <laughs> skin.
Obstawiłeś Bambika, przestań kłamać. Tak, wygrałem grę właśnie. <laughs>
Nie obstawiłem Bambika, co?
Obstawiłeś Bambika.
Nie obstawiłem Bambika.
Widzowie, on obstawił Bambika, obstawił.
Tak, zaraz zobaczymy. Żołnierzyk. Albo <laughs> Bambik.
Nie, żołnierzyk.
Nie? Tak? Dobra, niech będzie żołnierzyk, ale, ale pewnie będziesz Bambikiem.
Tak.
No dobra.
Ostatecznie?
Ostatecznie żołnierzyk.
Ostatecznie obstawione. Dobra, jesteś, jesteś nubem, obstawiłeś Bambika.
Co cóż, no. No zobaczymy na nagraniu, jeszcze wyjdzie, że nie.
Obstawiłeś Bambika!
A ja sam nie wiem.
<laughs> A ja sam, a ja sam nie wiem.
<laughs> Naprawdę. Ja nie wiem, co ja powiedziałem. Ja nie, ja, ja nie wiem, co ja mówiłem.
A, a my mówili, my mówiliśmy, że to Perdzi jest opłaconym aktorem. <laughs>
<laughs>
Szósty. Siódmy, siódmy, powiedzmy siódmy.
Szósty.
siedem razy sześć to jest y, ile?
Dobrze.
siedem razy sześć?
pięćdziesiąt sześć. Co? Nie. Co?
O, nie, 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 co ty?
Nie. Nie, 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 czterdzieści dwa.
Nie! To się jeszcze nagrywa.